Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony QviziSpeedRun, a to jest War Inc. W, A, R, I, N, G. Jakby ktoś nie wiedział, że nie I, N, G, tylko I, N, C. O. Jesteśmy na mapce, pisze jaka? No nie, ale widać, że jest duża mapa. To jest chyba najnowsza gra, co się dowiedziałem o tym. Jak widzimy, moja drużyna przegrywa. U góry macie to wszystko. No i trochę powiem o tej gierce. To jest podobne do Warzi, ale teraz zginąłem. Ale jedno jest fajne w tej gierce. Idzie tak fajnie oszukać ludzi, że to jest masakra. A przejdziemy sobie do tego teamu może. Można? Można. Chyba. Nie, to nie przejdziemy do innego teamu. Tylko właśnie do nagrywania to będzie trochę ciężko tą gierkę. Ale spróbujemy tu jakoś uniknąć. Aha, tu była teraz była ścinka. Drobna, drobna. Ale i tak ścinka była. O kurde. Ajajaj, sfailowałem. Ale jak widzimy, tutaj jest kompletnie ciekawie. Tylko ja dołączyłem właśnie pod sam koniec w sumie. Nawet rozgrywka się nie zaczęła. Nie no, w sumie rozpoczęła się już do dawna. Jak widzimy, przejęli nam trzy flagi. A, B, C. To jest związane z tak, z BF-em, Warzi i z czymś tam jeszcze było. No ja nie mogę, kamperzy. Ale skąd? O. Okej, udało mi się ucieknąć troszeczkę.
No, coś mnie trafi. Okej. To jest taka luźna pogrywajka, jakby ktoś nie wiedział. Z tego nie będzie serii ani nic takiego. I teraz się postarałem, tak żeby było intro. Właśnie z tym intrem. Wiem, bo to jest skopiowane od trailera, od tej gierki, ale nie miałem pomysłów na lepszego. No i tyle w sumie. Co miałem do powiedzenia? Po prostu, żeby nie było jakiegoś hejtu, że ja skopiowałem od nich trailera. Co to miało być? A właśnie, to ja gram medykiem. I to jest właśnie... Ach. To jest strasznie, strasznie, strasznie kijowo. Bo patrzcie, co tu mam takiego ciekawego? Tylko trzy bronie na razie. O, coś tu było. To jest moja broń. Lol. Ja bym musiał kogoś tu zabić i można mu wziąć normalnie broń. I wtedy tą bronią strzelamy i tyle. No gdzie? Jezu. No i patrzcie, gdzie ta logika, nie? Kamperzy sobie stoją ze snajperami. Snajperkami, sorki. To będzie krótki odcinek, bo... A to specjalnie nagrywam, żeby... Nie, no to jest dla kamperów tylko mapa. I właśnie teraz nie wiem, czy mogę to zmienić postać jeszcze. Jak widzimy, do końca zostało nam 29 minut. Haha. Ale może spróbujemy. Czekajcie, wyjdziemy stąd. Exit. Wyjdziemy stąd. Może będziemy mogli zrobić nową postać. <clears throat> I moją postacią będzie też chyba snajper. Moje. Widzimy medyk, pierwszy level, nie wiem czemu. 8 minut grałem tylko, tak. Inventory, staty, konto, community options. A właśnie, options. Tak, żeby mi nie ścinało, powiedzmy. To nie wiem, no gdzieś na tyle, nie? Tekstury, medium. Nie może dalej.
Custom. A mogę tu ustawić, czekajcie, damy wszystko na małe. Wiem, porażka, bo niby mam taki komputer, a takiego główienka nie umiem uciągnąć. Ale. Zobaczymy jeszcze. Kontrolki, wszystko mam już porobione. Po angielsku jest, okej. Tylko fajnie byłoby, jakby mógł sobie zmienić. A tu mam rangę drugą, o to chodziło. Spoczko, spoczko. I chyba teraz nie mogę sobie zmienić. O, mogę sobie na 2 dni, okej. To mamy nową broń już. No, o to co chciałem właśnie. Tylko nie chcę na pierwszej. Tylko. Weźmiemy sobie tak tą broń. Czekajcie, jakie one mają rozrzuty. Ten. Fire rate 700. No ten jest lepszy. Dobra, to bierzemy ten. Oj. I tutaj sobie może... Nie możemy tu snajperki niestety. A tu jest, weźmiemy taką. A tam ma większy domek. Okej. Equip? O, właśnie. Granat. A weźmiemy sobie zielone. To sobie weźmiemy granata. Itemy. Aha. Abilities, ok. To jest ogólnie wszystko fajne jest tu. Popatrzcie, jak chcemy play, to możemy quick, browse, premium games. Właśnie nie wiem, o co chodzi z tym, ale dodajmy na quick match. Może nam wyszuka, może nie. Zobaczymy. O, wyszukało nam już. Będzie mi się wolno ładowało chyba. Ale nie wiem, czy ta gra jest optymalizowana, czy nie. Bo to jest wersja beta na razie. Ale wiem, że mi się na początku nie chciało tak ściągnąć szybko. Ale potem jak miałem restarta neta, to kompletnie jakoś inaczej. O, teraz mi lepiej chodzi troszeczkę. Ale jak nagrywam, bo jak nie nagrywam, to na ultra mi łazi na 80 FPS-ach. I właśnie nie wiem, co ten mini release mi to odprawia. I chyba mi coś zapisało, bo taka ścinka była sekundowa. I to nieraz zdradzę i to nieźle. O lol, mocna ta broń. Okej. Lecimy, lecimy. Już mamy jednego fraga. Może uda nam się przejąć jakąś flagę. Okej, mam kolejnego killa. Ja mam chyba bardzo fajną broń, tak mi się wydaje.
Tylko fajnie, fajnie byłoby wiedzieć, gdzie oni mają spawna. Ale oni się chyba spawnują, gdzie chcą. A fajnie. Darmowy frag. <laughs> Jak mi tam nie wychodziło, to tutaj wychodzi, nie? Chemiczne. Okej, lecimy na punkt Z. Może nikt nas nie zabije. I kamperstwo w tej grze jest porąbane. Bo nam nieraz się trafią ludzie, co kampią przez cały mecz w jednym budynku i myślą, że nas zabiją. I to tak przez cały mecz. A to wystarczy się porozglądać, wziąć jakąś hardkorową broń i tyle. Jak to mogę przejmować? A teraz przejmuję. O. Przejmujemy, przejmujemy. Okej, może ten punkt nasz będzie. Nie atakują nas, bardzo dobrze. Nikt nas nie atakuje, nasz punkt już jest. Ile... No... Trochę mało tych ludzi. Okej, mamy przejęty punkt. Jedziemy dalej z tym koksem. Ale może lecimy tam w tą stronę. Może spotkamy jakiegoś kolesia. Niby tak mało ludzi, ale nie da się znaleźć w ogóle. Huh. Tam coś strzelają. Mhm. O kurde. Zestrzelili mnie. I to z początkowej broni. To trochę takie dziwne, ale wszystko idzie zobaczyć. Ech. Śmiać mi się chce, nie wiem czemu. Co to jest w ogóle? E? Aha, tarcze. O, fajne. Mogę przez to strzelać? Ale beka. Fajne to. Ale rzucimy i tak tam granata.
Coś nazywa żryj granata, nie? O. Zestrzelili mnie. To nie fajne jest. To jeszcze snajper? Właśnie nie wiem, co to było za koleś. Okej. Dobra. Jak się skończy ten meczyk, to będzie koniec odcinka. Bo <laughs> nie ma nic takiego interesującego tam i widziałem kolesia. Będzie go warto zabić. To był chyba jeszcze drugi, nie? Aha. To nie ma animacji. A właśnie. I ta gierka jest darmowa. Niepłatna i chyba nie będzie płatna. Mam nadzieję, bo to bardzo fajna gierka. Takie porównanie tych Warzi i BF-a. You Team One wygrałem. Chyba. Miałem 7 killi i level up dostałem. Jestem w trzeciej teraz. <clears throat> Następna runda się za chwilę zacznie. Odblokowałem sobie nową broń jakąś. No i tyle. Wiecie co? No to zaraz będzie koniec odcinka. Pewnie będzie krótki, ale to miała być taka luźna i krótka pogrywajka. Jak widzimy tutaj bardzo nam się fajnie układa. Wszystko fajne, grafika takie różne. I zapraszam was do komentowania, lajkowania, subskrybowania. Ja teraz czekam na 6 graczy, którzy łączyli teraz. No i mam nadzieję, że będzie mnie ktoś teraz oglądał. No to więc do zobaczenia i do następnego odcinka. Narka.